Siemanko, jestem Quebli, a to będą, to będzie ogłoszenie konkursu. Kto, kto wygrał i sorki, że nie było. Miało być już tydzień temu, przepraszam, pomyliłem się, miało być teraz w ten piątek. I tak. Jeszcze do tego, yy, do tego konkursu jeszcze są trzy konkursy do pierwszy do Minecrafta, ale to jest inny konto premium, inny nick, ale inny. Inny nick będzie konta Minecraft. To tam jest. Drugi jest do Doty, ale gift code to już jest gift code do Doty. Trzeci to jest do Crysis dwa. No, no Crysis dwa, no, no to. Aha, i teraz ogłoszenie konkursu będzie. Wciskam losowanie. Sorry, że nie ma ekranu, ale ktoś patrzy i nie mogę dać ekranu. Ogłoszenie. Kto wygrał? Wygrał. Czekajcie, to mi się zacięło. Wygrał J K K S to. No to podam mu na P W. Wiadomość o tym, login, hasło. A ja zapraszam was do drugiego konkursu Minecrafta, Doty i Crysis dwa. Dobra, na razie.